Na życiu trzeba się znać. Irena, słuchaj, powiedz mi, jeżeli to oczywiście ci nie sprawi jakiegoś, wiesz, no, strasznego kłopotu, bo wiadomo, że jesteś osobą no, bardzo zajętą, no, być może pracujesz teraz dla kraju, wiesz, i odrywanie cię od pracy byłoby nie do pomyślenia, a szczególnie w moim wypadku, kiedy jak wiesz, no, cenię pracę i sam nie lubię, jak ktoś mi przeszkadza, więc wiesz, dlaczego tak bardzo nie chciałbym być natarczywy i nachalny, po prostu nie chciałbym, żebyś myślała, że jestem jakimś niestosownym do chwili.
Jeszcze, Szczepan, nim zacznę krzyczeć, powiesz mi, o co ci chodzi?
No. No chciałbym po prostu wiedzieć i...
No co tak się trzęsie, co się tak trzęsie? No mów, nie bój się, przecież ja nie gryzę, prawda?
Nie gryzę, nie gryzę, a tak mówiłaś ostatniej, proszę, tu ślady mam od twoich zębów. O, jeszcze mi materyzuje.
A jedź, Szczepan, taki z ciebie mamin synek, kurczę, wiesz?
Irka, dobrze, powiesz mi może w końcu, gdzie ty mieszkałaś, zanim się do mnie wprowadziłaś?
Aj, Szczepan, ty to jesteś i za wygraną nigdy nie dasz, co? Pytasz mnie o to już od 12 lat, no.
O właśnie, od pierwszego dnia, kiedy tu weszłaś, a ja już wtedy wiedziałem, ale nie wiedziałem gdzie.
Co?
Od pierwszego dnia wiedziałem, że cię nie chcę, ale nie wiedziałem cię, kurczę, gdzie cię odnieść, pod jaki adres.
Oj, Szczepan, Szczepan, jaki ty naiwny jesteś, no, no.
Szczepan.
I co by ci to dało, gdybyś mnie tam odniósł?
Spokój bym miał, kurczę, i to na całe życie.
Chyba pokój z nęką na kuchnię, wiesz? I tak bym w końcu wylądowała u ciebie.
Dlaczego?
A dlatego, Szczepan, że w życiu nie można mieć wszystkiego. I co, zrobisz herbatki swojej ręce?
Może być kwaśny mleko?